Cześć, nazywam się Dawid Motyka, jestem szefem kuchni w restauracji A'Bracciate. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować tradycyjną sycylijską potrawę. Jest to pasta alla Norma. My przygotujemy ją z makaronu garganelli, który będziemy dzisiaj wyrabiać. W skład tego makaronu wchodzą również bakłażany, pomidory, duża ilość oliwy i świeże zioła. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam też trik, jak przyrządzić tradycyjny włoski makaron. Do przyrządzenia tego dania potrzebne nam będzie ciasto makaronowe, bakłażan, dobrej jakości oliwa, sos pomidorowy, w zasadzie passata, którą będziecie mogli nabyć u nas w delikatesach, świeże chili, czosnek i tutaj mam wcześniej przygotowany bakłażan, którego namoczyłem w dobrze osolonej wodzie, następnie go odsączę, zapanieruję w semolinie i usmażę na oliwie. I tak przyrządzonego bakłażana będziemy używać do przyrządzenia naszego makaronu. Dokładnie, tak cienko rozwałkowany makaron już nadaje się do formowania. Możemy spojrzeć, jest bardzo elastyczny. Tutaj mam taki przyrząd, tradycyjną włoską deseczkę do wyrabiania makaronów typu maloredus, gnocchi bądź właśnie garganelli. Następnie wycinamy sobie niewielkiej ilości kwadraty. Niewielkiej ilości, niewielkości. Nadmiar makaronu, który sobie tutaj obcinamy, możemy później spokojnie poszarpać i używać jako ścinki makaronowe do zupy, tak żeby nie wszystko się zmarnowało. Ok, tutaj mamy już powycinane kwadraty, powiedzmy. <laughs> Następnie bierzemy deseczkę, owijamy sobie makaron bez żadnego namaczania i tak dalej. Na tej deseczce wykonujemy szybki ruch, ściągamy z deseczki i mamy tak przyrządzony makaron garganelli. Tak przyrządzony makaron pozostawiamy sobie na około 20 do 30 minut, żeby delikatnie wysechł. Wtedy będzie lepiej zachowywał formę po ugotowaniu. A wgłębienia tutaj, które widzimy, powstałe z deseczki, przyczynią się do tego, że więcej sosu będzie osadzać się na makaronie.
Ok, tutaj mamy przyrządzoną porcję makaronu garganelli. Następnie przejdziemy do przyrządzenia bakłażana. Ja sobie tutaj wcześniej namoczonego bakłażana odsączę na papierze. Mamy tutaj porządnie odsączonego bakłażana. Możemy go delikatnie jeszcze powyciskać, żeby pozbyć się nadmiaru wody. Bakłażan już nie musi być doprawiany, gdyż jest namaczany w wodzie z solą. Teraz sobie przejdziemy do opanierowania bakłażana w semolinie, czyli nic innego jak po prostu obtaczamy go w mące. Semolina powoduje, że na bakłażanie utworzy się chrupiąca skórka i nie będzie on się rozwalał w makaronie. Taka ciekawostka dla wegetarian, bakłażan przyrządzony w ten sposób bardzo jest zbliżony smakiem do anchois. Ok, tak przyrządzonego bakłażana możemy teraz obsmażyć w oliwę. Tutaj mam wcześniej przygotowaną w garnku oliwę. Jest ona już dobrze rozgrzana. Poczekamy sobie jeszcze tylko, aż osiągnie odpowiednią temperaturę. Następnie, korzystając z chwili, pokroimy sobie do makaronu czosnek oraz chili. Mamy tutaj malutką papryczkę peperoncino. Jest ona dość ostra, ale w odpowiedniej ilości nie powinna nikogo zabić. Kroimy sobie ją w cienkie plastry. Myślę, że na ten makaron wystarczy tyle. Czosnek kroimy w cienkie plasterki. Myślę, że jest to odpowiednia ilość.
W międzyczasie, zanim przejdziemy jeszcze do gotowania makaronu, żeby wszystko było szybko i płynnie, mamy tutaj przygotowaną patelnię. Ja już ją mam troszeczkę rozgrzaną. Nalewam sobie na nią oliwę. Oliwę jeszcze troszeczkę podgrzewamy. Zaraz dorzucę do niej czosnek i chili, żeby nam zaromatyzowało tą oliwę. W tej chwili sobie sprawdzam, czy temperatura oliwy jest wystarczająca. Myślę, że jest wystarczająca. Dorzucamy sobie powoli całego bakłażana. Smażymy go około 2 minut, aż uzyska ładny brązowy kolor, a jego skórka zrobi się chrupiąca. Tutaj już mamy rozgrzaną oliwę. Dorzucam sobie na nią właśnie chili i czosnek. I taki mój trik, ja do każdego makaronu, którego przyrządzam, dodaję nasiona kopru włoskiego, żeby wzbogaciły jeszcze jego smak. Tutaj nasiona mam właśnie w młynku na pieprz, przez co je rozdrabniam od razu. Czosnek i chili sobie doprawiamy, żeby wydobyć z nich jak najwięcej smaku. Tutaj mamy już przygotowaną wodę na makaron, jest ona osolona. Włosi mówią, że woda na makaron powinna mieć słoność taką, jaka jest w Morzu Śródziemnomorskim. W Morzu Śródziemnomorskim, w Morzu Śródziemnym. Dobra. Tutaj widzimy, smaży nam się ładny bakłażan. Jest on już prawie chrupki. Czekamy tylko, aż nabierze tego ładnego brązowego koloru. Ja w tej chwili, jak już się czosnek lekko zbrązowił, podlewam sobie właśnie ten wariant warzyw. Dodaję 4 łyżki naszej pasaty. Doprowadzam wszystko do wrzenia i delikatnie redukuję ten sos. Sprawdzamy bakłażana. Jak widać na załączonym obrazku, on jest chrupki. Przez to, że jest opanierowany właśnie w tej semolinie, też nie pije tyle oleju. Więc jeżeli dodamy sobie go do makaronu, to makaron nie będzie tłusty.
Dobra, w międzyczasie możemy przejść do gotowania makaronu. Woda nam już wrze, więc wrzucamy makaron. Taki świeży makaron przygotowany przez nas przed chwileczką. Gotuje się minutę, minutę 30 to jest maks. Każdy makaron gotujemy 70% w wodzie, 30% ostatnie dogotowujemy go w sosie. Mamy makaron, my w restauracji korzystamy z timerów, więc ja sobie tutaj nastawiam czas i makaron nam się gotuje. W tej chwili już sobie wyciągamy z oliwy bakłażana. Odsączamy porządnie z nadmiaru tłuszczu na ręczniczku papierowym. Proszę zobaczyć, mamy już tutaj piękny, chrupiący bakłażan złotym kolorem. Zostawiamy sobie go tutaj obok sosu. Dorzucimy go na sam koniec, żeby się ten bakłażan po prostu w sosie nie rozgotował. Sos oczywiście sobie doprawiamy wedle uznania. Sól, pieprz, jeżeli ktoś ma ochotę, dodajemy więcej chili. Czas nam się skończył, więc sprawdzamy makaron. Myślę, że już jest odpowiednio ugotowany, więc ja sobie ten makaron prosto z rondla będę dodawał na naszą patelnię. Teraz tak. Pozwolimy mu się zagotować przez chwilkę, żeby ten makaron sobie doszedł jeszcze w sosie. Możemy dla zagęszczenia, gdyż ten sos, ta woda, w której był gotowany domowy makaron, przez zawartość semoliny się troszeczkę zagęściła. Możemy sobie podlać tą wodą delikatnie sos, żeby uzyskać lepszą konsystencję. Mieszamy nasz makaron, sprawdzając, czy gęstość sosu jest odpowiednia, czy ilość sosu też jest dla nas zadowalająca.
Ok, według mnie ten makaron już jest gotowy. Możemy do niego dodawać już bakłażana. Więc ja sobie po prostu całego tego naszego bakłażana tutaj wsypuję. Dodaję świeże zioła. Jest to bazylia, pietruszka. Możemy dodawać również oregano. To wszystko energicznie mieszamy. Podlewamy sobie delikatnie jeszcze wodą bądź wywarem. Ok, myślę, że jest idealna porcja. Makaron wykańczamy oczywiście dobrej jakości oliwą extra virgin. Ja posypuję jeszcze dla aromatu odrobiną nasion kopru włoskiego. I w tym wypadku ja używam pecorino romano. Ser owczy, dość dużo. Gotowe, smacznego. Teraz pokażę Wam, jak przygotować klasyczny włoski makaron. Tutaj mamy dwie mieszanki mąki. Jest to mąka semolina i mąka 00. Ja tutaj mam 200 gram, 400 gram mąki. Na każde 100 gram mąki ja używam jedno jajko bądź jedno żółtko. W tym wypadku na 400 gram mąki ja mam 4 żółtka i jedno jajko, żeby ciasto było bardziej plastyczne. Do tego będziemy potrzebować jeszcze odrobinę oliwy i sól. Mąkę wysypuję sobie na blat. Robię takie właśnie oto zagłębienie. Szczyptę soli dodaję do jednego jajka. Mieszam, żeby sól nam się rozpuściła. Ok. Dodajemy sobie żółtka, jajo. Delikatnie mieszamy w ten sposób, ściągając mąkę ze ścianek. Jest to dość żmudny proces, ale efekt jest powalający. O, i w tym momencie dodajemy sobie oliwę. Mieszam, mieszam, nasze ciasto już powoli gęstnieje.
Jest to metoda bardzo podobna do tej, którą używały nasze babcie podczas produkcji ciasta na pierogi. Ok, ciasto już mamy w miarę gęste. Teraz możemy sobie przystąpić do wyrabiania. Ja to robię w ten sposób, że na początku sobie rozcieram. Właśnie tą mąkę całą połączyć. Widzimy, na początku mamy ciasto, które nie trzyma formy. Nie jest jeszcze na tyle elastyczne, ale po chwili wyrabiania, gdy ono nabierze sobie ciepła, siatka glutenowa się rozwinie, będzie bardzo plastyczne. Ok, teraz możemy przystąpić już powoli do właśnie zagniatania. Tutaj widzimy, po dłuższej chwili wyrabiania mamy piękne, żółciutkie, elastyczne, gładkie ciasto makaronowe, które w tej chwili sobie pakujemy do reklamówki bądź foliujemy, zostawiamy w lodówce na 30 do 40 minut odpoczynku i one już wtedy nadaje się do wyrabiania każdego rodzaju makaronu.